Hej, witajcie, z tej strony Kretosz, przed wami odcinek specjalny taktyk C S G O. Zacznę od rzeczy najważniejszych. To koniec taktyk C S G O. A teraz początek dobrych wiadomości. Od dnia dzisiejszego taktyki C S G O to już historia. Przed wami bogowie gier. Aby nie ograniczać się do nagrywania tylko jednej gry, kanał zmieni się w coś zupełnie innego. Ta zmiana spowoduje, że zobaczycie dużo więcej niż tylko Counter-Strike. Z kadry znika niestety Noox, mój przyjaciel, który ze mną założył ten kanał. Autor wszystkich nagranych taktyk. Choć po cichu mam nadzieję, że wróci w przyszłości do wspólnych nagrywek. A teraz ta radośniejsza nowina. W zespole Bogów Gier pojawia się nowy twórca, który z całą pewnością szybko was do siebie przekona. Jak do tej pory prowadził swój kanał, na którym recenzował filmy i gry. Przed wami Bucz i jego krótkie przemówienie.
Cześć, ja jestem Bucz. Wraz z Kretoszem będę prowadził teraz kanał, który będzie się nazywał Bogowie Gierki. Na tym kanale będziemy trzymać rękę na pulsie i informować Was o aktualnych informacjach ze świata gier F P S, R P G, M M O i wielu innych, a także mówić o taktykach, robić recenzje oraz gameplaye z tych gier. Obecnie najwięcej gram w grę Apex Legends, ale nie są mi obce gry z innych gatunków niż F P S, takie jak World of Warcraft, League of Legends czy Minecraft. Mam nadzieję, że spodoba Wam się nowa forma kanału, a także to, że wkrótce się zobaczymy w następnym filmie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.
A teraz na koniec działania kanału Taktyki C S G O mam dla Was konkurs, który z całą pewnością uszczęśliwi wiele osób. Do wygrania skiny przedstawione na ekranie. Jedyne co musisz zrobić, to zostawić lajka, komentarz pod tym filmem i suba na naszym kanale. Zwycięzców ogłosimy dwudziestego listopada na naszym fanpage'u na Facebooku. Do zobaczenia i powodzenia!